Hej, hej moi drodzy, z tej strony Natalia lub jak to woli Absurdalna i witam Was w kolejnym odcinku mojego podcastu, czyli Absurdalnego Monologu. I tak jak widać po tytule, dzisiaj pogadamy sobie o telefonie, a bardziej o tym, jak nie tracić na nim aż tyle czasu, jak nie gapić się aż tyle w ekrany, czyli temat, który ostatnio, nad którym ostatnio bardzo pracuję i chciałabym się z Wami tym podzielić, ale zanim przejdziemy do tematu odcinka, to standardowo szybciutki update życiowy i w ramach tego update'u życiowego mogę Wam powiedzieć, że nie wiem, czy tego już ostatnio nie mówiłam, ale w tym tygodniu jeszcze bardziej czuję święta i czuję tą atmosferę świąteczną. Być może to dlatego, że udało mi się piec, piec pierniczki z moją przyjaciółką. Poza tym po Wrocławiu często ostatnio chodzę popołudniami, wieczorami, kiedy już jest ciemno w każdym razie i są światełka wszędzie i to jednak daje ten taki vibe. Poza tym słucham świątecznych piosenek sama z siebie, nie tylko jak ktoś inny puści taką playlistę, więc to też jest, to też jest super i to chyba też jest oznaką, że w tym roku jest trochę lepiej, bo no mówiłam to już chyba, że w ciągu ostatnich kilku lat ta atmosfera świąteczna jest taka średnia. Dajcie w ogóle znać, czy wy w tym roku czujecie, czy nie, bo też słyszałam od innych osób, że od kilku lat to tak średnio i w tym roku, jak pytam ludzi, to część właśnie się zgadza ze mną i mówi, że w tym roku jest trochę lepiej. Nie wiem, nie wiadomo, czy jest idealnie, ale jest trochę lepiej z tą atmosferą świąteczną, ale z częścią osób, na przykład z koleżankami, z którymi wczoraj się widziałam, to one mówią, że w ogóle tych świąt nie czują. Więc i żeby te światło, święta mogły być, minąć i w sumie to im to jest obojętne. Więc dajcie mi znać, jak wy macie. To jest pytanie odcinka. Walić ten temat, to jest <laughs> najważniejsza kwestia, więc dajcie koniecznie znać w komentarzach, a jeżeli chcecie ze mną spędzać ten taki świąteczny czas, to przypominam, że trwa Vlogmas, który w moim wydaniu wygląda tak, że widzimy się trzy razy w tygodniu, wtorki i czwartki we vlogach, a w soboty, tak jak dzisiaj i to dosłownie dzisiaj, kiedy to nagrywam, bo jest sobota, dziesiąta, no prawie dziesiąta rano, Mm, widzimy się w podcastach, więc tak tylko przypominam, jeżeli mnie oglądacie na YouTubie, to o subskrypcji, a na, jak na Spotify'u, to też zajrzyjcie koniecznie na YouTube'a po te vlogi, z których jestem bardzo zadowolona. Ostatnio ktoś mi zasugerował, żeby może kupić mały mikrofonik, bo mnie słabo słuchać, jak jestem na dworze. I tak, to prawda, biorę to do siebie i dzisiaj, jak skończę nagrywać ten podcast, jak będzie się przegrywał na kompa, to po prostu kupię jakiś mały mikrofonik, więc będę wdzięczna ogólnie za feedback, bo naprawdę go słucham i go potrzebuję. Anyway, mam nadzieję, że u Was też um, ten przedświąteczny okres mija dobrze, ale już przechodząc do tematu, to czemu teraz? Głównie dlatego, że tak jak powiedziałam, Ja trochę ostatnio z tym walczę i się na tym skupiam, bo moim celem wakacyjnym było to, żeby zejść do pięciu godzin plus minus na telefonie. Ale w wakacje wyszło to tak średnio na jeża i teraz to przerzuciłam na rok akademicki. I już teraz jestem stabilna, myślę, jeżeli chodzi o te pięć godzin na telefonie, ale też w tym wszystkim pamiętajcie, że ja się jeszcze gapię w inne ekrany. Ja się jeszcze gapię w komputer na przykład. I to zabiera też dużą część czasu. Co prawda w komputer gapię się stricte pod rzeczy uczelniane, a jeżeli chodzi o telefon, to też się w niego często gapię, bo nie wiem, coś nagrywam i tak dalej i to też e, zwykle, no myślę, że wychodzi na to, że na tydzień to zjada dodatkową jakby godzinę dziennie, wiecie, o co chodzi, czasem coś nagrywam i z tego się robi półtorej godziny na telefonie, a czasem jest pół, a czasem nie ma w ogóle w jakieś dni. Ale to też są takie wymówki i to też jest coś, nad czym bym chciała pracować. Jak już ogarnę sprawy z telefonem, to chcę też zacząć kontrolować mój czas na komputerze, bo dużo czasu tam spędzam. Okej, część z tego to są produktywne rzeczy, ale część z tego to jest oglądanie seriali i YouTube'a, co jest okej, ale w umiarze. Natomiast jeżeli chodzi o, o to, czemu teraz, to właśnie dlatego, że z tym walczę. Już może przejdźmy do tematu, bo zaraz się rozgadam i zacznę wchodzić w poszczególne segmenty. Więc czemu teraz w ogóle jest taki trend na uciekanie od telefonu? I co ja mam na myśli, mówiąc trend? Mam na myśli to, że wiecie, niedawno był popularny dopamine menu i trochę esencją tego było, żeby uciec od tych ekranów i od tych małych, i od tych większych, żeby po prostu skupić się na czymś, co jest poza social mediami, poza w ogóle taką przestrzenią internetową. I mamy też chyba troszeczkę dość zarówno celebrytów, jak i influencerów. To też jest coś, o czym słucham od dłuższego czasu i o czym też ja myślałam od, no nie wiem, dwóch lat plus minus. Już wyprowadziłam się na studia, jak się wyprowadzałam, dwa i pół roku plus minus. Mam takie rozkminy, że chyba powoli wszyscy mamy dość celebrytów i influencerów i w ramach też tego powoli nudzimy się takimi social mediami. I ja widzę już, że jest kilka osób, które mnie interesuje, ale to grono się cały czas zmniejsza, zmniejsza, zmniejsza. I mam takie na TikToku to dosłownie tak, że mnie serio interesują ci ludzie, to mam z trzy osoby, które tak chcę jakby keep up with them. Na Instagramie, no nie wiem, może z pięć osób, na YouTubie, myślę, że takie osiem. I te grono się u mnie cały czas zmniejsza. A celebryci to już mnie w ogóle nie obchodzą. Nawet to, że wiecie, ja się czasem w ogóle czuję jak impostor, mówiąc, że jestem Swiftie, bo nie znam jej całej, jego, jej całej życiorysu, jego całego, jej, <laughs> jej całego życiorysu. I też nie wiem wszystkich update'ów życiowych i tak dalej, jak tam, kiedy się kończyła teraz Eras Tour i tak dalej, chyba już się skończyła, chyba że was kłamię, bo nie wiem. Nie wiem, bo ja się w to nie zagłębiam. I szukamy bardziej takiej ogólnej rozrywki, a nie takiej skupionej na konkretnych osobach, ale to jest moja jakaś taka hipoteza. I może też dlatego uciekamy teraz od telefonu, bo jesteśmy świadomi skutków i okej, Generalnie była to publiczna informacja od dłuższego czasu. Wiadomo, ekrany, telefon to nie pomaga naszemu organizmowi. I pogarsza wzrok, i wpływa na skupienie, i wpływa na relacje negatywnie. Generalnie wiemy, że to jest złe. Ale mam wrażenie, że taka wiedza od świadomości różni się tym, że ta wiedza musi z nami chwilę poleżeć. I z nami jako społeczeństwem sobie już leżała, odleżała te kilka lat i coraz bardziej sprawia to, że mamy, że jakby to się u nas zakodowało gdzieś z tyłu głowy, więc jak podejmujemy różne decyzje, to bardziej jakby już o tym myślimy jako o takim faktycznie fakcie, z którym jesteśmy zaznajomieni i nie musimy go przetwarzać, więc na podstawie tego podejmujemy bardziej przemyślane decyzje, jeżeli chodzi o to, ile chcemy korzystać z tego telefonu. I słyszę też często od moich znajomych ostatnio właśnie, że chcą ograniczyć ten czas. Więc myślę, że to troszeczkę z tego wynika, ale może to jest kwestia mojej bańki i tylko w mojej bańce i tylko u mnie, ze względu na to, że ja mam takie cele. Po prostu otaczam się kontentem, który mówi o tym, włączcie telefon. Ta, to co jest trochę dość ironiczne, patrząc na to, że ten content, no to przyswajam na telefonie głównie. Ale zagłębiając się bardziej w tą kwestię tej świadomości versus wiedzy i versus naszego działania, to tutaj też jest taka kwestia, że wiemy to w sumie od dawna i nie każdy coraz bardziej jakby w to wnika i działa zgodnie z tą wiedzą negatywnych skutków, bo żyjemy mimo wszystko w czasach stresujących. W czasach, które wręcz mam wrażenie, że wywołują poczucie winy w nas, jeżeli nie jesteśmy zestresowani, jeżeli nie jesteśmy w takim stanie, takim survival mode, wiecie o co chodzi. I kiedy już czujemy ten stres i mamy tego wszystkiego dość i tak dalej, to trochę mamy takie poczucie, ja też mam takie poczucie, że nam się należy, że nam się należy ta godzina, dwie, trzy siedzenia wpatrzeni w ekran i po prostu odczepieni od rzeczywistości, bo już nie mamy siły, bo ten stres, bo to życie po prostu codzienne, praca i tak dalej, nas, nas tak wykańczają, że my nie mamy siły na rozwijanie pasji, hobby i tak dalej, tylko chcemy się gapić w ekran. Też się na tym łapię, zwłaszcza ostatnio. I dlatego to nasze działanie trochę czasem odbiega od tej naszej świadomości, wiedzy. Poza tym chcemy też uciekać od takich poważnych informacji, chociażby to, że wiecie, wiadomo, portale informacyjne, gazety, to wszystko powoli umiera. Jakby to jest trochę crazy, że portale informacyjne też mają się coraz gorzej, bo my mamy coraz mniejsze zapotrzebowanie na informacje i tak jak, jak prasa się zaczęła rozwijać, sorki, mam teraz flashbacki z ostatnich e, konsultacji iOS, nieważne, czytałam na ten temat po prostu trochę ostatnio i wiecie, jak powstawały gazety, to ich było coraz więcej i tak dalej, i tak dalej, bo ludzie właśnie potrzebowali tych informacji i chcieli i było takie, wiecie, to było coś nowego i w ogóle.
A teraz już nawet portale informacyjne, nawet jak krzyczą do nas jakimiś takimi kontrowersyjnymi tytułami, jakimiś takimi zaczepkami wręcz, musisz to zobaczyć, to my mamy dość i to, to jeżeli chodzi i o takie lekkie informacje, i o takie ciężkie, a o takie lekkie, no to łatwiej nam takie lekkie informacje przytłacza, przytłaczać, <laughs> przetwarzać w formie filmików, w formie jakiejś takiej jeszcze lżejszej niż tekst po prostu. Ale od tych ciężkich informacji też czasem łatwo się uzależnić. To też może napędzić to siedzenie w social mediach raczej niż na portalach informacyjnych, bo umówmy się, ale wiecie, czy kwestia wojny, czy kwestia no, różnych konfliktów, pandemii, w to wszystko da się łatwo wpaść. Ja przy pandemii na początku bardzo wpadłam w to, że musiałam wiedzieć wszystko na bieżąco, nie da się wiedzieć wszystkiego. I to też dobija, nabija nam godziny na telefonie czy komputerze. I jest też FOMO. Zwłaszcza jeżeli chodzi, mam wrażenie, przynajmniej w naszym pokoleniu, w naszym, <laughs> w moim, w Gen Z, FOMO, jeżeli chodzi o trendy i takie trendy też językowe. Wiecie, jakbym nie siedziała na TikToku, bym nie wiedziała kilka miesięcy temu, o co chodzi z Demure. Bym nie wiedziała i potem, wiecie, są w takich, w rozmowach po prostu ze znajomymi, wychodzą takie rzeczy i okej, są momenty, kiedy się okazuje, że coś jest tylko w mojej bańce albo coś jest tylko w czyjejś bańce i nie wszyscy to mają i potem jest takie, a dobra, whatever. Ale jak są takie ogólne trendy, takie duże, tak jak chociażby to Demure, to po prostu było wszędzie, to potem się ludzie w normalnym życiu, w rozmowach z przyjaciółmi w ogóle posługują tymi rzeczami i jeżeli nie jesteście w tych social mediach, to macie FOMO. Ja myślę, że, że at this point nie, nie potrafię wyjść z TikToka, w sensie to nie jest dobre. Ja też sobie samą siebie czasem tłumaczę, że no ja też przecież wstawiam rzeczy do tych social mediów, to jest trochę inaczej, ale that's bullshit, jakby jeżeli chodzi o TikToka, tak jak ja nawet ostatnio udaje mi się tam nawet nie bywać codziennie, tylko tak raz na kilka dni, e, chyba że ewentualnie coś nagrać, ale to naprawdę już nawet z nagrywaniem ostatnio mam problem. TikTok to jest w ogóle ciężki temat, ale e, chodzi o to, że ja nie, nie wiem, czy ja bym potrafiła odinstalować tę aplikację, bo bym potem o tym myślała, że mnie, bo ja nie oglądam ani rolek, ani shortsów na YouTubie, więc by mnie te trendy omijały. A ja lubię to, żeby sobie pożartować w jakimś konkretnym języku, wiedzieć, o co chodzi, wiedzieć, o co chodzi. To <laughs> wiedzieć, o co chodzi, wiedzieć, o co chodzi, masło maślane, ale nie chciałabym wypaść poza ten kręg. I to FOMO, tak jak może mam wrażenie, że zwłaszcza po rozmowach z moimi znajomymi w ciągu ostatnich lat, takie FOMO w życiu realnym na zasadzie wyjścia z znajomymi i tak dalej. Nie wiem, może to jest kwestia naszej dojrzałości i tego, że no właśnie moich znajomych, więc te osoby też teraz dojrzewają tak bardziej i w ogóle tak jak ja. I ja już takiego FOMO nie mam, że jak wiecie, jestem zmęczona, to nie pójdę na jakieś spotkanie, jakby that's okay. Ale FOMO internetowe jest o wiele bardziej przytłaczające. Dajcie znać, czy u Was też tak jest, czy Wy macie problem z obiema formami FOMO, czy może bardziej właśnie nadal macie z tą taką realną, a mniej z tą internetową. Jestem ciekawa, czy to tylko moja bańka, czy nie. W ogóle ostatnio się złapałam na tym, że Cały czas pytam i Was w tutaj podcaście i w ogóle jakby tak o takie rzeczy spoza mojej bańki i stwierdziłam, że chyba to jest kwestia tego, że muszę sobie zacząć szukać kontentu właśnie z jakichś totalnie różnych jakby stron poglądowo, polityczno, jakichś innych, bo jestem mega po prostu ostatnio ciekawa opinii innych ludzi, perspektywy innych ludzi i takiej próby zrozumienia. Nie wiem, skąd mi się to ostatnio wzięło, ale taki, taki, taka side y, anegdotka i chyba potrzebuję się napić wody, bo się strasznie nagadałam. I przy okazji muszę się z Wami podzielić oczywiście moim kubkiem dnia, którym jest taki Mikołaj. Kupiłam go w zeszłym roku w Pepco i jest absolutnie przeuroczy, tak jak czasem te kubki z, wiecie, Pepco, Dealza, te takie tanie, są dość przypałowe i takie trochę awkward, tak ten Mikołajek jest mega cute i bardzo go lubię. I właśnie sobie uświadomiłam, że chyba skończyły mi się świąteczne kubki, bo chyba pokazałam Wam wszystkie cztery at this point, więc nie wiem, za tydzień, nie wiem, co Wam pokażę, może to jest jakiś pretekst, żeby kupić sobie nowy kubek? Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Nie mam pojęcia, jakim cudem, ale polałam się wodą. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale super, brawo ja, dobrze, że to jest tylko woda, a nie herbata w takim wypadku. Natomiast wracając do tematu, to też jest a propos tej, jeszcze, jeszcze jedna rzecz do tego segmentu dotyczącego skutków versus świadomości skutków versus naszego działania. Czyli to, że może wy też tak macie, że ja, okej, zmniejszyłam czas na telefonie, tutaj wam mogę wstawić screeny z ostatnich tygodni. To jest coś koło pięciu godzin, wow, jestem z siebie mega dumna. Ale co z tego, skoro spędzam dużo czasu na kompie? I to jest to, że uciekamy z jednego ekranu na drugi. Może ktoś z was często używa tableta, to wtedy jest czas na tablecie. Używa często właśnie kompa, to wtedy jest czas na kompie. Nie mam wszystkich rzeczy z jednego systemu, na przykład iOS, tylko tutaj telefon mam iOS, a resztę to Android, więc mi tego nie zlicza. I to jest trochę zgubne, dlatego chciałabym zacząć to zliczać. Ale też mnie to trochę przeraża. Ja też potrafię na przykład czasem komputer zostawić otwarty i jakby tak, na przykład, nie wiem, filmik mi się przegrywa, eksportuję, no i wtedy nie patrzę na komputer, ale to mi będzie liczyć ten czas, ale chyba mogę tam sprawdzić, wiecie, w jakich aplikacjach ile czasu spędzam, więc muszę przestać samej sobie dawać jakieś wymówki i się tym serio zająć. No ale dobra, tak w ramach motywacji tego, żeby faktycznie zacząć też liczyć ten czas na kompie i na, po prostu na wszystkich ekranach łącznie, to jakie są największe plusy tego zmniejszonego czasu przed ekranem? Oczywiście, wiadomo, lepszy sen. Ja na przykład mam problem z tym, żeby potem zasnąć, faktycznie mam i widzę tą różnicę, jak czytam książkę pół godziny przed snem, a jak scrolluję TikToka pięć minut, zanim będę próbowała zasnąć. I też ja bardzo często mogę może nie że bardzo często, ale bardzo łatwo mogę wpaść w taki wir, że miałam tylko na pięć minut spojrzeć, a potem scrolluję i scrolluję i na przykład kładę się spać godzinę później niż miałam w, zami- w zamiarze, a ja widzę dużą różnicę, jak się czuję i czy jestem wyspana, jeżeli pójdę spać, nie wiem, dwudziesta druga, dwudziesta trzecia już wiecie, a północ to już w ogóle. I chodzenie spać ta dwudziesta druga jest dla mnie priorytetem, niezależnie od tego, o której potem wstaję, ale no kurczę, strasznie mnie to męczy, że wiecie, mam tą świadomość, że no tak, telefon jest zły i tak dalej, przed snem zwłaszcza, a i tak dziewięćdziesiąt procent czasu, tak jak, okej, czas ogólny mi się zmniejszył, ale dziewięćdziesiąt procent um, dni po prostu i tak używam tego telefonu. Te, no co najmniej pół godziny przed snem, dwadzieścia minut. Czasem właśnie zdarza mi się, że potem czytam książkę i już nie patrzę na telefon, ale to nie jest aż takie częste, jakbym chciała, więc kurczę, muszę się postarać. Naprawdę muszę się postarać. Poza tym lepsze skupienie. To jest ta rzecz, która mnie zaczęła martwić, kiedy zauważyłam, że moja koncentracja leży i to taka krótkotrwała też pamięć na przykład ucierpiała i dlatego też staram się to zmniejszyć, bo ja nie chcę zgłupieć. <laughs> Wiecie, o co chodzi? Jeszcze w czasach czatu G P T, w czasach sztucznej inteligencji, kiedy trochę nie wiadomo, jak będzie wyglądała przyszłość, jak będzie wyglądała praca. Ja chcę być przydatna i chcę być ogarnięta i martwi mnie to po prostu. I myślę, że was też troszeczkę powinno. Poza tym mniej stresu. Tak jak okej, może FOMO same w sobie stresujące, to social media same w sobie też są stresujące. Chociażby to, jak widzę różne, różne sukcesy innych ludzi w social mediach, to mnie potrafi stresować. Albo taki toksyczny content motywacyjny, którego staram się pozbyć. Ja raczej mój feed wszędzie na wszystkich em, platformach to jest głównie przepisy, jakieś ładne, estetyczne rzeczy i taki content motywacyjny, ale bardzo właśnie staram się, żeby on był taki pozytyw, a nie taki motywujący, taki patrzcie, mi się udało, wam też się uda, a nie taki toksik. Ale czasem się taki toksik pojawia i na pewno ograniczenie czasu na ekranach pozwoliłoby mi na większy spokój, mniej stresu, mniej takiego po prostu takiej ciągłej wewnętrznej potrzeby pogoni za tym wszystkim. I też więcej takiego faktycznego odpoczynku. Takiego relaksującego odpoczynku, odmurzającego, albo właśnie takiego odpoczynku w postaci rozwoju swoich pasji, hobby. I to jest coś też bardzo ważnego i coś, co mnie bardzo przekonuje, jeżeli chodzi o to dalsze zmniejszanie czasu, bo nie wiem, bo wam tego końcowo nie powiedziałam, ale moim celem at this point jest to, żeby zejść do trzech czterech godzin dziennie na telefonie i rozpoczęcie kontrolowania kompa. W sensie, że jakby tygodniowo, żeby to było tak te trzy pół, cztery, no tak realistycznie, jak zejdę do czterech i to będzie się powtarzało tydzień w tydzień, to już będę totalnie zadowolona. Totalnie będę zadowolona i totalnie nie będę już się dalej tym przejmować i się przerzucę na próbę kontroli komputera. Może nie mam tam Instagrama, TikToka, ale mam tam YouTube'a i mam tam Netflixa i to potrafią być naprawdę bardzo, <laughs> bardzo zgubne platformy. Ale dobra, w ramach mini przerwy, jeżeli Wam się mnie dzisiaj słucha, jeżeli chcecie częściej słuchać mojego gadania i też chcecie mnie częściej widzieć, może w jakichś vlogach, to przypominam szybciutko o subskrypcji kanału na YouTubie, o zostawieniu łapki w górę, bo za to wsparcie będę mega wdzięczna. Jesteśmy już blisko, bardzo, bardzo, bardzo blisko tysiąca stu subskrypcji. Mega się cieszę, mega się cieszę. Po prostu Wam będę bardzo wdzięczna za dalsze wsparcie kanału, za feedback w komentarzach dotyczący albo rzeczy, o których mówię w odcinkach czy vlogach, albo po prostu takich technicznych, jak na przykład ta uwaga z mikrofonem. Ja naprawdę słucham tego, potrzebuję tego i tak. Poza tym, jeżeli mnie słuchacie na Spotify, to tam będę bardzo wdzięczna, jeżeli zostawicie ocenkę. Mam nadzieję, że pięć gwiazdek i wracajmy do odcinka, bo te segmenty autoreklamowe nie chcę, żeby były dla Was irytujące. A i przypominam, że mam też jeszcze Instagrama i TikToka, na które częściej lub rzadziej zaglądam, ale możecie zajrzeć, żeby zobaczyć, co tam dla Was przygotowuję. Staram też się dawać jakiś backstage, jeżeli chodzi o montaż i w ogóle, więc możecie zajrzeć, możecie zajrzeć. No ale dobra, więc co ja starałam się zrobić, żeby ten czas zmniejszyć? Jakie konkretne kroki? Wiecie, chcę Wam tak trochę, chcę do Was tak wyciągnąć rękę i Wam tak po prostu pomóc konkretnie, co możecie zrobić, żeby tą relację z tym telefonem i z ekranem poprawić po prostu. Po pierwsze, ukrycie aplikacji. Nie wiedziałam, że tak się da i nie wiem, jak to działa na Androidzie, ale na iOSie da się ukryć aplikację i teraz na przykład na TikToka, wiecie, jak mogę tylko wejść? Wchodząc w App, w App Store'a, wyszukując TikToka i wtedy wchodząc. Nie mam tego na głównym ekranie, jak jakby zrobię tak o z góry i wpiszę TikTok, nie wyświetla mi się ta aplikacja. Co jest pomocne, bo na przykład z Instagramem mam tylko tak, że nie mam go na żadnej z głównych ekranów, bo to jest kolejna rzecz. Ja rozdzieliłam sobie główne ekrany. Wiecie co? Może Wam nawet nagram, zobaczę, czy Wam... Ale chyba Wam mogę nagrać. Nie mam chyba nic tam dziwnego na tym tym. Ja montująca ten podcast za dosłownie jakieś pewnie piętnaście minut nienawidzę siebie z tego momentu, bo muszę teraz to nagrywać i wstawiać i nie mam czasu i tak muszę zaraz wychodzić do pracy, ale dobra, dam radę. Więc tak wygląda mój ekran główny i tam po prostu, jak widzicie, na każdym tym, na każdej tej, na każdym po prostu ekranie jest jedna aplikacja. W związku z tym, czego szukam, to czym jakby dalej, tym bardziej toksyczne aplikacje, więc po prostu muszę trochę czasu poświęcić i trochę więcej myśli włożyć w to, żeby jakąś aplikację znaleźć. Instagram mogę sobie jeszcze tak o po prostu wyszukać ewentualnie, ale to też na pewno ograniczyło to, jak często na to wchodzę, a żeby wejść na TikToka, to już się muszę zastanowić, co wymaga ode mnie po prostu większej ilości czasu I takiej przestrzeni po prostu, daje mi taką przestrzeń, żeby się zastanowić, czy na pewno, albo co ja tam chcę w ogóle zrobić, jakby po co, po co. Więc ukrycie aplikacji albo wyrzucenie ich po prostu z głównego ekranu daje, dystansuje was po prostu, waszą myśl od waszego działania, wiecie, daje wam przestrzeń. Chcę wejść na TikToka? Muszę pomyśleć o tym, że chcę wejść na TikToka, muszę to wyszukać, w międzyczasie mogę się zastanowić, po co chcę wejść na tego TikToka i czy serio chcę wejść na tego TikToka i dopiero potem tam wchodzę. Więc to pomaga. Do tego limity czasowe, banalna rzecz. Ja często klikam ignoruj, ignoruj, ale też często staram się po prostu klikać to, że jakby przypomnij za piętnaście minut, a nie, że ignoruj na cały dzień. Dzięki temu za jakiś czas znowu ktoś mi przypomni, hej Natalia, ale może jednak wyjdź z tego Instagrama. I te limity może w małym stopniu, ale jednak myślę, że coś dają. Do tego wszystkiego wywalenie, przepraszam za moje mieszańce językowe, wywalenie powiadomień z aplikacji. Z Messengera, z Instagrama, z TikToka. Generalnie ja mam teraz powiadomienia tylko z WhatsAppa, wiadomości i po prostu jakby telefonem, jakby jak dzwonią do mnie ludzie, rodzice najczęściej. I to tylko pod względem tej rodziny na te powiadomienia jakiekolwiek w ogóle pozwalam. A tak to jak chcę się odłączyć od telefonu, to mogę się po prostu odłączyć i to jest naprawdę wyzwalające. Do tego czasem można włączyć tryb samolotowy czy tryb sen, wiecie, ale tak jak mówię, ja staram się tego nie robić, bo potem na przykład jakby ktoś z rodziny do mnie dzwonił, to byłby mały problemik, że nie odbieram, więc, yy, więc staram się nie. I też mogą pomóc takie ogólne zasady, które ja Wam na moim przykładzie po prostu dam, jakie wprowadziłam. Czyli TikTok po piętnastej. Nie zawsze to działa, bo też czasem chcę coś wstawić, chcę coś nagrać i potem, i potem kończę scrollując. Ale staram się nie wchodzić na TikToka przed godziną piętnastą. Staram się nie wchodzić na Netflixa przed godziną osiemnastą, dziewiętnastą. I to dlatego, że po prostu jeżeli puszczę sobie odcinek serialu do śniadania, to ja obejrzę go do końca. Po pierwsze, a nie wyłączę po dwudziestu minutach, a po drugie pewnie potem puszczę kolejne. Poza tym, jeżeli chodzi o YouTube'a, to okej, daję sobie tego pasa na cały dzień, ale ostatnio wymagam od siebie tego, żeby w ciągu dnia nie oglądać więcej niż cztery, maks pięć filmików i żeby pod koniec dnia, no jakby w idealnej sytuacji, nie wchodząc w ogóle w historię oglądania, ale w tej nieidealnej, czyli obecnej, yy, to mogę wejść w historię oglądania, żeby musieć samej sobie streścić, co ja w ogóle dzisiaj widziałam. Nawet jak to jest vlog, to dwa zdania o tym, co w tym vlogu się działo. I też ja już nie mam YouTube'a na telefonie. Na telefonie mam tylko YouTube Studio, gdzie mogę sprawdzić wasze komentarze, dlatego odpisuję na bieżąco. Ale YouTube mam tylko na kompie. Więc to też może być jakaś pożyteczna rzecz, bo ja łapałam się na tym, że YouTube'a traktowałam trochę jak podcasty, ale jeszcze mniej intencjonalnie, więc ja nie wiedziałam, czego ja słucham. Coś w tle grało, więc mnie rozpraszało i nabijał mi się czas na telefonie. Bez sensu totalnie, jak chcę podcastu, to powinnam sobie znaleźć jakiś podcast, albo po prostu puścić muzykę, albo po prostu czasem dobrze jest posiedzieć w ciszy i ten taki czas totalnie na myślenie też jest bardzo potrzebny. Jeżeli chodzi o kwestie takie emocjonalne przemyśleń, jeżeli chodzi o moje próby zmniejszenia czasu przed ekranem, to czuję się spokojniejsza i czuję się bardzo usatysfakcjonowana, kiedy widzę, że te numerki spadają albo utrzymują się na tym samym poziomie. Więc myślę, że jest warto. I myślę, że w ramach takiego podsumowania chciałam Wam powiedzieć, że to nie jest niemożliwe. Wydaje się być niemożliwe, ale to nie jest niemożliwe. I tak jak ja we wszystkich życiowych wyzwaniach lubię się rzucać na głęboką wodę od razu. Po prostu, wiecie, przechodzić z jednej skrajności w drugą skrajność. Tak przy tym robiłam to metodą małych kroczków i zadziałało, więc te małe kroczki też Wam polecam. I mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was przydatny, że udało Wam się zapamiętać czy spisać jakieś wskazówki dotyczące tego, jak można sobie z tym uzależnieniem bądź co bądź radzić. I mam nadzieję, że Was jakoś może do tego po prostu zainspirowałam, żeby wprowadzić jakieś zmiany w życiu, bo trochę też jest taki cel czasem tych moich podcastów, a w tym tygodniu zdecydowanie to był taki główny cel. No i co? Już dalej przedłużać nie będę, też sobie samej roboty więcej dawać nie będę, bo naprawdę czasowo, czasowo nie wiem, jak ja to ogarnę, ale wierzę w siebie, że dam radę. Więc mam nadzieję, że Wam się mnie dzisiaj miło słuchało. Jeżeli tak było, to przypominam, subskrypcja, obserwacja, będę strasznie za to wdzięczna. Życzę Wam miłego dnia, wieczoru, czy kiedykolwiek tego słuchacie. Dzięki wielkie za poświęcony czas i do usłyszenia już za tydzień.